Witam Was serdecznie i równie serdecznie zachęcam do wysłuchania materiału o kolejnym bohaterze. A opowiem dzisiaj o znanym, lubianym i podziwianym dziennikarzu. Jednak od razu na wstępie krótka informacja, a może raczej sprostowanie. Otóż, jak już stali słuchacze doskonale wiedzą, na tym kanale przedstawiam perypetie znanych osób, skupiając się nie na zasługach i sukcesach, choć i o nich wspominam, ale przede wszystkim opowiadam o człowieku, o jego emocjach i życiu prywatnym. Dlatego też, kiedy bohater okazuje się osobą skrytą, która chroni swoje życie prywatne, to siłą rzeczy materiałów, na których mogę zbudować narrację, jest malutko. Dotyczy to dzisiejszego podcastu. A wspominam o tym tylko dlatego, żebyście mieli na uwadze fakt, że czasem bywa i tak, iż mimo ogromnej chęci i zaangażowania więcej nie mogę opowiedzieć ponad to, o czym mówię. Konkludując, dzisiejszy podcast nie będzie naszpikowany relacjami z życia prywatnego, ale zapewniam, że mimo to również będzie ciekawy. Zachęcam do wysłuchania. JanuszWeiss był postacią, której nie sposób było pomylić z kimkolwiek innym. Dziennikarz z wyrazistym temperamentem, współzałożyciel Radia ZET, dla wielu słuchaczy na zawsze pozostał przede wszystkim gospodarzem teleturnieju Miliard w Rozumie. To właśnie tam, na oczach milionów widzów, objawił się w pełni jego charakterystyczny styl, przenikliwy, inteligentny, podszyty subtelnym humorem. Jednak jego obecność w przestrzeni publicznej nie ograniczała się do telewizji. Był właścicielem jednego z najbardziej rozpoznawalnych głosów w Polsce, głosu ciepłego, niskiego, niosącego w sobie zarówno ironię, jak i uważność. W radiu brzmiał tak, jakby mówił wyłącznie do jednej osoby, choć słuchały go tysiące. JanuszWeiss urodził się w Warszawie, był synem Oskara Weissa, polskiego Żyda, pułkownika Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Janiny z domu Hajduczeni, Polki rosyjskiego pochodzenia. W rodzinie wychowywał się także jego młodszy brat Leszek. Choć w domu rzadko wracano do tematu zagłady, on sam w dorosłym życiu określał się przede wszystkim jako Żyd i bez wahania podkreślał swoje pochodzenie. Mówił o nim otwarcie, bez cienia wahania, traktując je jako integralną część własnej tożsamości. Dorastał w mieszkaniu na rogu ulicy Chałubińskiego i Alei Niepodległości. Dzieciństwo upływało mu między domem a przylegającym ogrodem, który stanowił osobny, zamknięty świat, przestrzeń zabaw, pierwszych sporów i dziecięcych triumfów. Z tamtych lat zapamiętał spacery z ojcem, podczas których wspólnie obserwowali, jak nad Warszawą wyrasta Pałac Kultury.
Monument, który dla jednych był symbolem nowej epoki, dla chłopca stawał się po prostu elementem krajobrazu, czymś, co rosło na jego oczach. Wspominał również relacje z bratem. Przyznawał z rozbrajającą szczerością, że zdarzało mu się Leszka maltretować w sposób typowy dla chłopięcej rywalizacji, w której czułość i zaczepność splatały się ze sobą nierozerwalnie. Już w szkole podstawowej odkrył w sobie upodobanie do wystąpień publicznych. Stanie przed klasą nie paraliżowało go. Przeciwnie, sprawiało mu wyraźną przyjemność. Szybko zorientował się, że potrafi mówić tak, by być słuchanym. Było w tym coś naturalnego, niewymuszonego, jakby scena, nawet ta szkolna, była dla niego miejscem naturalnym. Po ukończeniu warszawskiego liceum imienia Klementa Gottwalda, dziś noszącego imię Stanisława Staszica, rozpoczął studia na Politechnice Warszawskiej. Wybrał chemię. Choć fascynowały go eksperymenty, a tablicę Mendelejewa znał niemal na pamięć, szybko okazało się, że entuzjazm nie przekładał się na akademickie sukcesy. Kierunek, który miał być logicznym wyborem, nie był jego drogą. Chemia, mimo początkowej fascynacji, okazała się decyzją nietrafioną. Niestety albo stety, niebawem został relegowany z Politechniki Warszawskiej. Po latach wspominał, że decyzja ta tylko pośrednio wiązała się z wydarzeniami marca 68. Samo pożegnanie z Wydziałem Chemii nie było dla niego najdotkliwszym doświadczeniem. Znacznie boleśniejsze okazały się atmosfera antysemickiej nagonki, brutalność ulicznych interwencji i widok przyjaciół pakujących dorobek życia do jednej walizki. Wielu jego przyjaciół wyjeżdżało z kraju z własnej woli lub pod przymusem. On sam został pobity przez milicję. Po latach wspominał, że właśnie wtedy skończyła się jego młodość. Życie jednak toczyło się dalej. Rozdział zatytułowany Politechnika Warszawska zamknął bez żalu. Zaczął zgłębiać tajniki programowania maszyn matematycznych, a niedługo potem dostał się na Uniwersytet Warszawski. Wybrał polonistykę, kierunek znacznie bliższy jego naturze. Fascynowało go słowo, jego brzmienie, rytm i znaczenie, bardziej niż wzory chemiczne, które kiedyś próbował zgłębić. Wielu jego przyjaciół opuściło Polskę. On pozostał. Jak wspominała Zofia Winawer, Janusz był Żydem i Polakiem. Wielu jego przyjaciół wyemigrowało. Janusz mówił, że emigracja nie wchodziła w grę, bo język polski był dla niego jak powietrze. Oddychał nim i bawił się nim. W tych słowach zawierało się wiele: przywiązanie do mowy, do ironii, do możliwości, jakie dawało operowanie słowem. Winawer pisała również o jego inteligencji, błyskotliwości i poczuciu humoru, które szybko znalazły ujście w działalności artystycznej i obywatelskiej.
Swoją drogę sceniczną Weiss rozpoczął w 1967 roku w kabarecie Abakus, który współtworzył między innymi z Magdą Umer i Andrzejem Wojciechowskim. Był to czas intensywnego fermentu twórczego, poszukiwania własnego języka i formy. Kilka miesięcy później wspólnie z Jackiem Kleyffem założył Salon Niezależnych, grupę kabaretową, w której występował przez kolejne 5 lat. Stał się jej współautorem i aktorem, budując repertuar oparty na inteligentnej satyrze i aluzyjnym komentarzu do rzeczywistości. W kolejnych latach angażował się również we współpracę z Komitetem Obrony Robotników oraz w inicjatywy kulturalne w czasie stanu wojennego, w tym działalność radiową i tzw. kino domowe. Słowo, które kiedyś odkrył jako szkolną przyjemność, stało się narzędziem wyrazu, sprzeciwu i porozumienia. W 1974 roku ożenił się po raz pierwszy. Wydawało się, że będzie to miłość na całe życie, spokojna, głęboka i oczywista. Grażyna została jego żoną na ponad 30 lat. Ich wspólna droga zakończyła się nagle w 2005 roku, gdy zmarła niespodziewanie. O ich domu krążyły wśród przyjaciół niemal legendy. Reporterka Anna Bikont wspominała po latach, że mieszkanie Grażyny i Janusza było miejscem niezwykłym, przepełnionym dobrocią, ciepłem i otwartością. Drzwi pozostawały uchylone dla przyjaciół o każdej porze dnia i nocy. Nawet nieoczekiwany gość w środku nocy nie był kłopotem, lecz okazją do rozmowy i wspólnego siedzenia przy stole. Byli parą harmonijną, dobrze dobraną, do końca bezdzietną, ale wzajemnie uważną. Bikont podkreślała, że w tym małżeństwie panowała serdeczność, która nie była na pokaz, była naturalna, wpisana w codzienność. Grażyna gotowała wyśmienicie, a jej kulinarne talenty wspominano z rozrzewnieniem. Przyjaciółka rodziny mówiła także o szytych przez nią ciążówkach, długich do ziemi sukniach z kolorowych patchworków, które uchodziły wówczas za jedne z najbardziej ekstrawaganckich strojów w Warszawie. Te suknie miały zresztą również wymiar praktyczny. W czasach, gdy przenoszenie dużych ilości papieru mogło wzbudzać niepożądane zainteresowanie, Grażyna znalazła rozwiązanie. Jak wspominał później sam Weiss, papier nie mieścił się w kieszeniach i rzucał się w oczy. To ona wymyśliła, że w obszernych ciążówkach będzie można go ukryć mniej ostentacyjnie. Szyła więc suknie, w których przenoszono dokumenty, dyskretnie, z pomysłowością i odwagą wpisaną w codzienność. Prawdę mówiąc, lata 80. upłynęły mu pod znakiem kina objazdowego.
Z projektorem i taśmą filmową docierał tam, gdzie oficjalna kultura bywała reglamentowana lub nieobecna. Był to czas stanu wojennego, napięcia i niepewności, ale także cichej solidarności i oddolnych inicjatyw. Rzeczywistość zmieniała się gwałtownie, społecznie i politycznie, a on uczył się funkcjonować w świecie, który wymagał elastyczności, odwagi i pomysłowości. Pod koniec dekady pojawiły się nowe nadzieje. W powietrzu czuć było energię początku. W 1990 roku, korzystając z tej fali przemian, JanuszWeiss wraz z Andrzejem Wojciechowskim i Leszkiem Stafiejem założył Radio ZET, początkowo działające pod nazwą Radio Gazeta. Była to pierwsza komercyjna stacja radiowa w Polsce, wspierana przez Gazetę Wyborczą oraz francuską organizację Eurolibre. Projekt miał w sobie świeżość i odwagę, a także wyraźną ambicję stworzenia medium nowoczesnego, dynamicznego, otwartego na świat. Weiss od początku nadawał mu ton, zapraszał do współpracy młodych, kreatywnych dziennikarzy, wśród nich Wojciecha Jagielskiego czy Szymona Majewskiego, budując zespół, który szybko stał się rozpoznawalny i wpływowy. Sam stanął za mikrofonem jako gospodarz jednej z pierwszych audycji stacji. Dzwonię do Pani Pana w bardzo nietypowej sprawie przez lata pozostawała jednym z najpopularniejszych programów radiowych w kraju. Opierała się na bezpośrednim kontakcie ze słuchaczami, improwizacji i charakterystycznym dla niego poczuciu humoru. Jego głos, spokojny, lekko ironiczny, a zarazem uważny, stał się nieodłącznym elementem codzienności tysięcy odbiorców. W 2010 roku odebrał nagrodę Mediatory w kategorii Reformator, wyróżnienie przyznawane dziennikarzom, którzy realnie i z dobrym skutkiem wpływają na rzeczywistość. Był to symboliczny moment docenienia audycji, która przez lata budowała most między radiem a słuchaczami. Niedługo później, po 23 latach pracy, niespodziewanie rozstał się z Radiem ZET. Oficjalnym powodem miały być cięcia budżetowe. Decyzja wywołała zdumienie zarówno jego, jak i wiernej publiczności. Moja audycja miała najwyższą słuchalność. Nie mogę tego zrozumieć. Na czym zależy radiu? Na utracie słuchaczy, mówił z rozgoryczeniem. W jego głosie pobrzmiewało nie tyle oburzenie, ile autentyczne niedowierzanie. Słuchacze reagowali podobnie. Wkrótce związał się z radiową jedynką, kontynuując pracę przed mikrofonem. Równolegle w tym samym okresie był gospodarzem teleturnieju Miliard w Rozumie w TVP1, programu dla erudytów, opracowanego przez wydawnictwo naukowe PWN. Wymagał on nie tylko wiedzy, lecz także refleksu i kultury słowa, a on potrafił nadać mu elegancję bez nadęcia. Widzowie cenili go za klasę i dyskretny humor. Pojawiał się również jako komentator w programie publicystycznym TVN Szkło Kontaktowe.
Ostatnie lata życia spędził u boku drugiej żony, Maszy. Zostali rodzicami dwóch synów, Jana i Maksymiliana. O ojcostwie mówił z prostą radością: bardzo przyjemnie jest mieć dzieci. Dzięki chłopcom częściej się uśmiecham, są zabawni, wyznał w kulisach sławy TVN. Po raz pierwszy został ojcem w wieku 60 lat, a 2 lata później powitał na świecie drugiego syna. Z Maszą późno postaraliśmy się o dzieci. Z pierwszą żoną ich nie miałem, dodawał. Chronił prywatność chłopców. W przestrzeni publicznej nie pojawiały się ich zdjęcia. Pod koniec życia zdecydował się opuścić Warszawę. Osiadł na Warmii, gdzie budował dom, z dala od zgiełku mediów, bliżej ciszy i natury. Coraz rzadziej bywał w dawnych kręgach towarzyskich. Uwielbiał Maszę i swoich synów. Odsunął się od przyjaciół i stał się odludkiem. Rzadko go widywaliśmy przez ostatnie lata, ale Janusz to nasza młodość, ten chmurny czas, wspominała Zofia Winawer. W jej słowach pobrzmiewała tęsknota za energią minionych dekad. Przez większą część zawodowego życia pracował na umowach o dzieło i zleceniach. Nie opłacał składek emerytalnych, dlatego po ukończeniu 65 roku życia nie przysługiwała mu standardowa emerytura. Był jednak świadomy konsekwencji takiej drogi. Już dekadę wcześniej mówił, że oszczędza i odkłada pieniądze na lokacie, przygotowując się na przyszłość. W 2020 roku Super Express informował, że Weiss otrzymuje świadczenie emerytalne w wysokości zaledwie kilkuset złotych. Jak wyjaśniano, zostało ono przyznane z uwagi na jego działalność w antykomunistycznej opozycji. W ostatnich latach Weiss nie podejmował nowych, głośnych projektów. Jego ostatnie fotografie w agencjach prasowych pochodzą z 2016 roku, kiedy gościnnie prowadził przegląd prasy w Dzień Dobry TVN. W programie Kulisy Sławy mówił z charakterystyczną szczerością, że niczego w życiu nie żałował, także eksperymentów. Paliłem marihuanę, chrzyż rzadko. Potem przestałem, bo mnie znudziło. Podobne wrażenia ciągle. To jest jak pobyt w wesołym miasteczku. Ile razy dorosły człowiek może chodzić do wesołego miasteczka? Był już w gabinecie luster, w tunelu strachu, strzelał do kwiatków na strzelnicy. To wystarczy. Ostatnie lata nie były jednak nieprzerwaną idyllą. Bolesne rozstanie z Radiem ZET, podobno kłopoty finansowe oraz choroba, która stopniowo ograniczała jego aktywność, sprawiły, że jesień życia nie przyniosła mu pełnego spokoju. JanuszWeiss zmarł 10 marca w 2023 roku. Miał 74 lata. Wiadomość o jego odejściu przekazał syn, pisząc: po ciężkiej walce z okrutną chorobą odszedł od nas kochany mąż, wspaniały tatuś, człowiek wielkiej dobroci. Rodzina poinformowała, że w ostatnim czasie zmagał się z poważną chorobą. Szczegółów medycznych nie ujawniono i bliscy konsekwentnie prosili o uszanowanie prywatności.
Informacja o jego śmierci błyskawicznie obiegła internet i media, lecz poza oficjalnym komunikatem nie przekazano dodatkowych wyjaśnień. Zgodnie z wolą rodziny pogrzeb nie miał charakteru medialnego wydarzenia. Uroczystość odbyła się na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Trumna z ciałem dziennikarza spoczęła w Alei Zasłużonych. Oprócz najbliższych żony Maszy oraz synów Jana i Maksymiliana żegnali go przyjaciele i współpracownicy. Wśród obecnych był również Adam Michnik, redaktor naczelny Gazety Wyborczej. Miłość, którą obdarzał rodzinę, okazała się odwzajemniona. Bliscy regularnie odwiedzają jego grób na warszawskich Powązkach. Kilka miesięcy po pogrzebie zadbali o odnowienie mogiły. Drewniany krzyż ozdobiono kolorowym zdjęciem dziennikarza. Zniknął prowizoryczny kopczyk ziemi, zastąpiła go estetyczna drewniana skrzynia wypełniona kamieniami. Na środku grobu układane są wiązanki kwiatów, przy krzyżu posadzono tuje. Nie brakuje świeżych kwiatów i zapalonych zniczy, a na ich oprawkach widnieją proste, najważniejsze słowa. Kochanemu tacie, kochanemu mężowi. JanuszWeiss pozostawił po sobie świat, w którym słowo i uważność były najważniejsze. Jako dziennikarz potrafił łączyć dociekliwość z subtelnym humorem, zdobywając serca słuchaczy i widzów, choć sam często doświadczał niesprawiedliwości. Jak nagłe rozstanie z Radiem ZET, stacją, którą współtworzył od podstaw. Jednak nawet w ostatnich chwilach zachował spokój i troskę o prywatność. Na jego pogrzebie nie wpuszczono mediów. Formalnie po to, by chronić bliskość rodziny i przyjaciół, ale nie sposób nie dostrzec pewnego symbolicznego wymiaru tej decyzji. Być może było to także dyskretne, niemal niewypowiedziane zadośćuczynienie za lata, w których doświadczał niesprawiedliwości, w tym nagłego wyrzucenia z Radia ZET, które sam stworzył. Jakby nie było, pewne jest, że już nigdy na żywo nie usłyszymy audycji „Dzwonię do Pani, Pana w bardzo nietypowej sprawie”. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Pięknie dziękuję za wysłuchanie i serdecznie zapraszam na kolejny materiał. Do usłyszenia.